Trzydziesty siódmy. Pierwszy projekt. Madzia szybko powracała do zdrowia. W połowie maja wyszła nawet parę razy do miasta ze sprawunkami. Wówczas matka przypomniała jej, że jutro jest niedziela i należy podziękować Bogu za otrzymane od Niego dobrodziejstwa. Zdaje mi się, kochanko, dodała matka, że trochę zaniedbujesz modlitwę. Powiedziawszy to łagodnym tonem, matka wyszła, zostawiając Madzię zawstydzoną. Madzia dotychczas modliła się przygodnie. Kiedy ogarnął ją smutek, gdy widziała ludzkie nieszczęście, czasem, gdy zachodziło słońce, oblewając purpurą obłoki, czasem, gdy odezwała się sygnaturka w kościele. Raz nawet modliła, mówiła pacierz, zobaczywszy, jak wróbel ustawił na płocie cztery małe wróbelki i karmił je okruchami, które im Madzia rzucała. Zdawało jej się, że taka modlitwa, która uspokaja jej serce, wystarcza. Lecz uwaga matki zrobiła na niej wrażenie. Więc choć w duszy wątpiła, czy w kościele można gorliwiej modlić się aniżeli pod otwartym niebem, natychmiast pobiegła do swych pudełek, ażeby wybrać z nich wstążki i aksamitki, w których jej najlepiej będzie jutro do twarzy. Nazajutrz była gotowa przed dziesiątą. Lecz ogarnęła ją trwoga na myśl, że musi przejść przez środek kościoła między tłumem osób, z których każda będzie miała prawo powiedzieć. Patrzcie, oto idzie Madzia, którą Pan Bóg ocalił od śmierci. Ale nie widać po niej, ażeby wchodziła tu z prawdziwą pobożnością. Bo nie ma się co zapierać. Madzia szła, aby spełnić wolę matki, bynajmniej nie za szczerego natchnienia. Co ją tym bardziej gnębiło, że nawet ojciec włożył czarny surtot, nieco wytarty na szwach, i wydobył z kąta laskę ze srebrną gałką. O, jakaż jestem nikczemna, mówiła. Ten święty starzec, taki dobry, taki filozof, będzie modlił się za mnie, a ja przewrotna waham się. Kiedy rozległ się głos dzwonu wołającego na sumę i gdy matka włożyła kapelusz i szal turecki, Madzia nagle rzekła. Mateczko, ja pójdę trochę później za wami. Tak boję się od razu wejść między ludzi. I jeszcze chciałabym pierwej wstąpić do kaplicy, gdzie jest tablica babci. Moja mamo. Przyjdź, moje dziecko, kiedy chcesz i jak chcesz, odpowiedział ojciec. Oj, Feliksie, wtrąciła matka, grożąc palcem. Wierz mi, matko, że ją Pan Bóg prędzej dojrzy w ciemnej kaplicy, aniżeli nas przed wielkim ołtarzem. Zresztą ma dziewczyna rację, że unika tych elegantów. O, spojrzyj no. I wskazał przez okno na róg ulicy, gdzie kilkoro dzieci z podziwem przypatrywało się panu Miętlewiczowi, ubranemu w jasny garnitur i świeżutki cylinder.
Rodzice wyszli. Matka trzymując, trzymając oburącz wielki modlitewnik Dunina. Ojciec machając laską. Zakryta firanką Madzia zobaczyła, jak zastąpił im drogę i ukłonił się cylindrem pan Miętlewicz. Jak zapytał o coś i chciał biec w stronę ich domu. Jak ojciec wziął go pod rękę i poszli wszyscy ku rynkowi, odprowadzani z daleka przez gromadę dzieci. W chwilę później ukazał się na drugim rogu ulicy pan Krukowski, odziany w strój granatowy i kapelusz Panama. Obok wózka, na którym jechała jego siostra popychana przez służącą. Wnet wózek i pan Krukowski przyspieszyli kroku i połączyli się z rodzicami Madzi, a rozsypane gromady dzieci połączyły się także, tworząc jakby łańcuch tyrla, tyrlarierów bosych i obutych, w kapeluszach, czapkach z daszkami i czapkach z barankiem, w długich kapotach i krótkich spancerkach, w koszulach bez majtek lub w majtkach, z których wyglądały koszule. Jakie tu mnóstwo dzieci, pomyślała Madzia. Kiedy bocznymi ulicami zbliżyła się do kościoła, już na starym cmentarzyku klęczał tłum wiejskich kobiet, podobny do różnobarwnych kwiatów nisko wyrastających przy ziemi. Z drugiej strony wielkich drzwi schylała się gromada chłopów w ciemnych sukmanach. A między chłopami i kobietami od strony rynku zebrała się garstka miejscowej inteligencji. Było tam paru urzędników powiatowych, sekretarze, sądowy i komisarski, dependent od rejenta, prowizor apteczny i jeszcze kilku mniej znacznych. Wszyscy patrzyli na rynek, lustrując młode mężatki i panny. Madzia, z daleka okrążywszy ich, wpadła przez furtkę na cmentarzyk. Stamtąd przecisnęła się między kobietami do bocznych drzwi i z bijącym sercem weszła do kaplicy, gdzie skryła się w najciemniejszym kącie. Zdawało jej się, że cały tłum miejscowej inteligencji w binoklach, ciemnozielonych rękawiczkach, z laseczkami i parasolkami, wpadnie za nią, zacznie zaglądać jej pod kapelusz i wypowiadać uwagi, z których śmieją się głośno wszyscy, lecz w których nic zabawnego nie może znaleźć postronny słuchacz. Madzia uklękła, wciśnięta między konfesjonał i kolumnę, i patrzyła na środek kościoła. W ławce, przy której stał przystępujący z nogi na nogę pan Miętlewicz, matka Madzi pobożnie chwiejąc głową czytała Dunina. Ojciec oparł głowę na rękach i zamyślony patrzył w okno nad wielkim ołtarzem, skąd padały smugi światła. Nareszcie siedział wyprostowany major. Bliżej, w ławce, obok której pan Krukowski oglądał się przez monokl na wszystkie strony, Podsękowa pokazywała jakąś modlitwę jego sparaliżowanej siostrze. Podsędek drzemał, a panna Eufemia, nieco zwrócona w stronę Krukowskiego, patrzyła na chrzest w Jordanie, wymalowany na sklepieniu.
O kilka kroków dalej stał na środku kościoła młody blondyn z grzywką w pocztowym uniformie i ponuro spoglądał już to na Krukowskiego, już to na pannę Eufemię. Proboszcz przy wielkim ołtarzu drżącym głosem śpiewał sumę, a za każdym razem po małej przerwie odpowiadał mu z chóru stary organista, przygrywając na fisharmonii, w której jeden ton odzywał się fałszywie, a parę wcale się nie odzywało. Zaś po dłuższym śpiewie przy ołtarzu i po dłuższej ciszy przy fisharmonii wybuchnął nagle dosyć zgodny chór męskich i kobiecych głosów. Tobie cześć, Tobie wieczna chwała, Ojcze Boże, coś stworzył wszystkie światy i rządzisz wszystkimi. Ciżba ludu z głuchem szmerem upadła na twarze, bijąc się w piersi albo wznosząc ręce do góry. Przy drzwiach rozległo się szlochanie niemowlęcia, które nie umiejąc jeszcze mówić, chwaliło Boga płaczem. Przez wybite szyby słychać było świergot ptaków. Nawet podsędek ocknął się, sztywny major wydobył malutką książeczkę. Pan Krukowski przestał się oglądać. Zdawało się, że przez tłum przeleciała fala pobożnego uniesienia i tylko nie dotknęła Madzi. O jakże jestem niegodziwa, myślała, a żeby za tyle dobrodziejstw nie odmówić jednego pacierza. Śpiew na chórze ucichnął i ludzie ochłonęli. Ten i ów podniósł się, pan Krukowski znowu uzbroił oko w monokl. Na twarzy młodego człowieka w pocztowym uniformie odmalowała się pogarda. Jednocześnie obok Madzi jacyś dwaj panowie zaczęli rozmawiać szeptem. Wiesz pan, ile wziął za konsylium od Rubinrota? Rubla. Słyszałeś pan? No wina, odparł drugi. Ten wariat zawsze tak robi i nie tylko sam jest wiecznie bez grosza, ale i innym szkodzi. Brzozowskiemu. I Brzozowskiemu, i felczerom. I mnie. Przecież ja bym tu bez butów chodził, gdyby mi przyszło co dzień ekspediować jedną dozę rycinowego olejku, a czasami parę proszków chininy. Nie dba o cudze interesa. Nie dba o własne dzieci, powiedz pan. Przecież gdyby się zjechały tu we troje, nie wiem, czy wystarczyłoby mu na obiad dla nich. Madzia myślała, że zemdleje. To o jej ojcu mówiono. To jej ojciec nie mógł dzieciom kupić obiadu, gdyby zjechały się razem. O Boże, Boże, Boże! Szepnęła, czując, że łzy cisną się jej do oczu.
Wszystkie trwogi uderzyły jej na serce. Za jej pensję płaciła nieboszczka babka, ale rodzice wydawali po trzysta rubli rocznie na edukację brata. A dziś bez mała tyle kosztuje ich Zosia, choć nieboga nawet nie uczy się w Warszawie, tylko w mieście guberialnym. Więc skąd tu brać? Czy z tych sześciu morgów ziemi, z której połowa plonów należy do gospodarza, co ją uprawia, czy z praktyki lekarskiej ojca? Ależ ojciec od najbogatszych pacjentów przyjmował tylko po rublu. W jego gabinecie bywali biedacy, którzy nie mogli nic płacić. A z miasta czasami przynosił garść miedziaków i dziesiątek, a czasem nic. I czy podobna dziwić się, że w tak ciężkich warunkach matka pożyczała pieniądze od siostry Krukowskiego, a podczas choroby Madzi wzięła od niej samej trzydzieści rubli na opędzenie kosztów? Tym sposobem wyczerpał się fundusik, który Madzia przywiozła z Warszawy. I dziś skąd matka bierze pieniądze na jej wina, bewsztyki i rosoły? Skąd? Z domowych oszczędności. Bo Madzia już spostrzegła, że matka wcale nie jada mięsa, a ojciec bardzo rzadko, mówiąc, że najzdrowsze są potrawy chłopskie. Więc dlaczegoż jej nie dadzą tych najzdrowszych pokarmów? Cała historia pani Latter stanęła jej w pamięci. Tam także był brak stopniowo rosnący. Tam także trzeba było zaciągnąć długi na dzieci. Ach, ten wieczór, kiedy pani Latter błagała Madzię o ułatwienie ucieczki. A ten jej niepokój, wyrazy bez związku, obłąkane oczy. I nazajutrz taka okropna śmierć. Śmierć za to, że kochała dzieci. Madzię ogarnęła rozpacz. Jeżeli taki był koniec życia kobiety mającej tylko dwoje dzieci, której majątek ceniono na dziesiątki tysięcy rubli, co może się stać z jej rodzicami, którzy mają dzieci aż troje i żadnego majątku? Zacisnęła splecione ręce jak bezbronny człowiek, na którego spada cios, podniosła oczy w górę i przez łzy zobaczyła w wielkim ołtarzu obraz Matki Boskiej, malowany ciemnymi farbami w srebrnej koronie. Ratuj mnie, oświeć mnie, Przenajświętsza Panno, szepnęła Madzia, ledwie powstrzymując się od łkań. I nagle stała się rzecz niemożliwa dla mędrców, a zwyczajna dla dusz prostych. Przenajświętsza, która patrzyła dotychczas na siermiężny tłum klęczący u jej ołtarza, spojrzała na bok i głębokie jak nieskończoność jej oczy przez chwilę spoczęły na Madzi. Potem znowu zwróciły się na ciżbę ludu. Madzia skamieniała. Czy rozum tracę? Przebiegło jej przez głowę. A jednak nie mogła wątpić, że bolesny okrzyk jej serca usłyszano w królestwie wiekuistego spokoju. Na modlitwę odpowiedziało stamtąd jakieś echo. I w duszy Madzi po wybuchu rozpaczy zapanowało ukojenie.
Już dam sobie radę, pomyślała, czując otuchę, choć jeszcze nie widziała rady. W tej chwili doktorowa szepnęła coś do stojącego wciąż obok ławki Miętlewicza. Interesujący młody człowiek skinął głową, podniósł wysoko glancowany cylinder i z trudem zaczął przeciskać się przez tłum w stronę Madzi. Na nieszczęście manewr ten spostrzegł pan Krukowski, który od dawna miał baczne oko i na ławkę doktorowej, i na postępki jej cylindrowanego gość, sąsiada. A ponieważ stał bliżej kaplicy, więc w paru susach znalazł się przy Madzi, szepcząc: Mama prosi panią do siebie. Madzia podniosła się z klęczek, elegancki pan Krukowski podał jej rękę i zaprowadził do matki, robiąc półokrąg, jak gdyby zajeżdżał czterokonną karetą. Potem, usadziwszy pannę przy rodzicach, stanął skromnie obok niej ze zwiniętym w trąbkę kapeluszem Panama. Osłupiały Miętlewicz zatrzymał się na środku kościoła. Nie stracił ani jednego z okrągłych ruchów antagonisty. Widział, jak pan Krukowski podaje rękę Madzi, co jemu samemu nigdy by na myśl nie przyszło. Widział, jak lewym łokciem odsuwa tłum, jak na każdym kroku troszczy się o nią, zapominając, że jest przecie w kościele. Jak odsadza się ciałem, a pochyla ku niej głową. Wszystko to widział i jeszcze domyślał się, że pan Krukowski dlatego robi tak wyrafinowanie skromną minkę, ażeby zbagatelizować jego, pana Miętlewicza, który przecież wszystko sobie samemu zawdzięczał. Gdyby uczucia pana Miętlewicza dały się w owej chwili zamienić na dynamit, kościół w Iksinowie, oddalające go budynki, a może część rynku należałyby dziś do wspomnień. Nie mogąc jednak zetrzeć na atomy pana Krukowskiego, Miętlewicz zdecydował się wbić mu w serce nóż moralny. Więc zaczął znowu przeciskać się przez tłum w stronę kaplicy, zbliżył się do ławki podsęków i odwróciwszy się tyłem do Krukowskiego, zaczął żywą rozmowę z panną Eufemią. Krukowski obok Madzi zachowywał się tak, jak gdyby go nic nie obchodziło, ani Miętlewicz, ani jego śmiały atak na pannę Eufemię. Natomiast postępowanie Miętlewicza zaniepokoiło młodego blondyna z grzywką w pocztowym uniformie. Przetarł oczy, rozsunął grzywkę nad czołem, jakby nie dowierzając nie tylko swoim zmysłom, lecz i wnioskującym zdolnościom, ale gdy spostrzegł, że Miętlewicz coraz poufalej rozmawia i coraz czulej spogląda na pannę Eufemię i gdy jeszcze zauważył na jej cudnym obliczu odcień zadowolenia, roześmiał się gorzko i z gwałtownymi ruchami opuścił świątynię.
Wszystkich tych z szybkością błyskawicy następujących po sobie wypadków Madzia nie dostrzegła, pogrążona w wizji, wobec której zniknął dla niej świat rzeczywisty. Nie słyszała, że na chórze skutkiem niepojętej omyłki głosy męskie zaczęły inną pieśń, a głosy żeńskie inną. Co wywołało taki zamęt, że organista schwycił się za głowę, pobożni zaczęli spoglądać na chór i nawet obejrzał się zgorszony proboszcz. Nie widziała, że major nagle wyskoczył z ławki, że dziadek w czerwonej pelerynce obudził podsęka i że przy wielkim ołtarzu ukazał się baldachim w formie parasola, który niósł rejent, staruszek mający długi nos, wiecznie zdziwione usta i nadzwyczajnie wysokie kołnierzyki podwiązane kolosalnym białym halsztukiem. Dzięki temu halsztukowi, dymom kadzidła i oświetleniu, które z okna padało mu na twarz, rejent chwilami wyglądał jak cherubin, mający bardzo podeszłe lata i bardzo małe skrzydła. Przynajmniej takie wrażenie robił na pani rejentowej, która zawsze wpadała w ekstazę, ile razy jej mąż dźwigał nad celebrantem baldachim, ukazując zdziwioną twarz to z jednej, to z drugiej strony pozłoconego drążka. Proboszcz zdjął z ołtarza monstrancję i otoczony niebieskimi obłokami kadzidła zaintonował. U drzwi Twoich stoję, Panie. U drzwi Twoich stoję, Panie, powtórzył ogromny głos ludu. Fala tłumu zakołysała się między wielkim ołtarzem i chórem i zaczęła bić we drzwi, cofając się i posuwając naprzód. Na chwilę zrobiło się pusto przed ołtarzem i znowu napłynęła powódź ludzka. Znowu pusto. I fala, uderzywszy w ściany boczne, zalała stopnie ołtarza. Znowu pusto na środku kościoła, gdzie ukazał się proboszcz podtrzymywany przez majora i podsęka, i znowu tłum zalał wolne miejsca, gromadząc się poza celebrantem i towarzyszącymi mu starcami. Niekiedy zdawało się, że rozkołysana ciżba jest rzeczywistą falą, która kurczy się i cofa wobec złotej monstrancji, jak przed wiekami pod Chrystusową stopą uciszało się burzliwe jezioro. Madzia z matką przyłączyły się do procesji. Posunęły się kilka kroków naprzód i tłum odrzucił je parę kroków w tył, wciąż posuwając się i cofając w takt pieśni i bijących dzwonów. W tej chwili Madzia usłyszała obok głos dziecięcy. Śmigaj, Antek. Ru! Odpowiedział drugi, z głową pochyloną jak do bodzenia rzucił się w najgęstszy tłum, a za nim jego kolega, rozpychając ludzi rękoma jak żaba, która daje nurka. Ru! Odezwał się nieco dalej trzeci głos i znowu ludzie zaczęli się odrzucać od siebie, jakby ich kto tęgo potrącał.
Ałajdaki, Boże odpuść, antychrysty potępione. Odezwała się półgłosem jakaś babina, żeby też nikt nad bestyjstwem nie miał nadzoru. Madzi nagle stanęła w pamięci nieprzeliczona gromada dzieciaków. Był między nimi ten zapłakany, który rzucał kamyki do ich ogrodu. I ci, którzy biegli za wózkiem siostry pana Krukowskiego, i ci, co podziwiali cylinder pana Miętlewicza, i jeszcze owi, których co dzień można było widywać na gałęziach drzew lub na szczytach parkanów. I tacy, którzy tarzali się w ulicznym piasku, brodzili po wodzie z zawiniętymi do kolan majtkami, albo w czasie ulewnego deszczu wystawali pod rynną, bijąc się o lepsze miejsce. Wszystko to były dzieciaki zaniedbane i Madzi błysnęła myśl. Założę tu szkołę elementarną. Gorąco oblało ją z radości. Mogę zebrać co najmniej setkę dzieci, mówiła do siebie. Gdyby każde płaciło choć po rublu na miesiąc, miałabym sto rubli miesięcznie. Całe utrzymanie. I jeszcze mogłabym pomagać mamie, a Zosię wysłać do Warszawy. O, dziękuję ci, Matko Boska, boś ty mnie natchnęła. Co tobie, Madziu? Szepnęła, patrząc na nią matka. Mnie? Jesteś taka rozpromieniona. Modliłam się. Matka chciała ją pochwalić, lecz w tej chwili spostrzegła eksparalityczkę, którą prowadził z jednej strony doktor, z drugiej pan Krukowski. Ach, pomyślała doktorowa, widocznie podobał jej się pan Ludwik i nie umie biedactwo ukryć tego. Starszy wprawdzie od niej, westchnęła, ale dobrze wychowany i majętny. Niech się dzieje wola boska. Nie będę ani przymuszać, ani bronić. Teraz przyszła Madzi uwaga, że jednakże ona sama stu dzieci uczyć nie może. W takim razie musi poprzestać tylko na pięćdziesięciu rublach miesięcznie. Ale co robić z pozostałą resztą dzieciaków, które niezawodnie będą tłoczyć się do takiej szkoły? Wiem, rzekła w duchu, przyjmę Femcię do spółki. Boć ona, biedaczka, nieraz narzekała, że nie ma pola do pracy i jest ciężarem dla rodziców. O, dzięki tobie, Panno Przenajświętsza, ty mi zsyłasz takie pomysły.